Cześć, z tej strony Logopeda, widzimy się w kolejnym odcinku z Ligi Legend i dzisiaj piękny, słoneczny, sobotni, można powiedzieć, poranek. I testujemy sobie nowy tryb, czyli Aram po prostu na Summoner's Rifcie, czyli czempiony są wybierane losowo, ale gramy na mapce 5 na 5 normalnej. Nawet spoko, tylko widzę, że ludzie nie ogarniają, mówiłem to Gragasowi, żeby do dżungli poszedł, bo dostaliśmy dobry team naprawdę, bo to mógł być Maokai z Caitlyn na bocie, Swain na topie i Gragas w dżungli, ja na midzie APS-em. Oni też widzę, że junglera nie mają.
Know your environment.
No, a nie będę nikogo winić, bo to jest jakiś trybik taki randomowy. Double mida mamy? Nie, tu jest Anka. A gdzie poszła Anivia? Bo nie, Anivia mają. Na AD carry pewnie, AD carry tak jakoś. Nie, Corki jest, okej. To mają, coś tam mają. My sobie APS dzisiaj sprawdzimy. Zaraz ją trochę popałkujemy. Jakie to nie hitboxy dziecka małego? Musi być narzekanie. Muszę ostatnio w tym odcinku z Lee Sinem, jak ktoś nie widział, to zapraszam, to była fajna gierka. Za dużo przeklinałem, ale to rankedy, to tak już mam. Ten AP, no nie jestem pod full AP, wziąłem sobie do rana, żeby lepiej było na starcie, nie? Do widzenia.
It's all skill.
Przedobrzyła. Nie spojrzałem, czy ma barierę, to też, bo no, barierę mi odpaliła, to ona ma teleport. O Jezus.
No time to waste.
No, troszkę ją spizgam. No nie ma junglera, więc muszę tylko linię obserwować, czy ktoś tam przychodzi. Co jest z tym dzieckiem nie tak? Rękę urwało?
Who needs a map?
To jest Jax Tom. Zabiję go to chyba. Powinno przynajmniej, no. Jest też taki inny build APS-a, że zaczyna się z W i się maksuje i się robi full AP i się kupuje Doran z ringa na starcie, ale ciężko się tym gra, moim zdaniem. Fakt, pokuje się z tego wybornie, bo W przez miniony przechodzi. I sporo bije w early.
Time to strike.
No nie wiem, czy masz szansę, ja bym uważał. Się tak attack speed stakuje.
Over here.
W sumie mógłbym wrócić i z Vampiric Scepterem wrócić, to był dobry zakup. Bez OS-ki sobie pójdziemy. Gunblade'a i potem jakieś Morello, coś takiego myślałem.
Dobra. No i to raczej nie będzie tego puszczać dosyć szybko. No i to normalny build polecają, ale my sobie pójdziemy w Gunblade'ika.
This way.
Tak, no problemy z maną, ale jak będziemy ją dobrze dysponować, to raczej nie będzie aż tak źle. Z tym już mam jakiś sustain. Fajny nawet. Mogę się tradeować z nią. Ona mnie raczej nie zniukuje przed szóstym. No toplem będzie mieć. To jest takie dwa tanki to są.
I'll handle it.
Nie wiem, ja byłem pewien, że ten Gragas pójdzie do dżungli.
Got it.
Chyba starszy jeden basic, no starszy to spoko, to mogę dobijać. Jakbym była PS-em, to właśnie miałbym problem. To jest ten minus.
Time to get our hands.
Ile masz na stuna? Dwa. Jak zużyję stuna, mogę się w nią odpalić.
No time to waste.
No, to było dobre, Logopeda. Może na szóstym? Albo na Ignite bym poczekał, też bym ją zabił.
This way.
Tak to jej nie zabiję.
Agreed. Know your environment.
Dobra, ja uciekam. Może jednak warto kupić tą łezkę. To kupimy. Zobaczymy. Nie grałem nigdy pod tego. Bo zawsze się Manamune składa, nie? Ale może być dobra. Rot. Staff, nie, nie Rot.
No time to waste.
Morello złożyli, to już tam jakieś byłoby synergia. Ale bez junglera jest fajnie. Można grać agresywnie, nikt się nie spańszuje. A oni też by mogli na siłę iść. Jaxa by mogli wysłać na jungle. A my Gragasa, więc no. Potem są rerole z tego, co widziałem, więc nie wiem, czy aż tak ciężko by było tego junglera. Tak naprawdę dużo postaci może junglować, tylko no po prostu niektóre robią to wolniej. Ale no jungle nie jest aż tak ciężka.
Co to są za hejty? I co by Tibbers?
Who needs a map?
No jest, jeszcze go nie dobiję.
Agree.
No nie ma Tibbersa teraz, jestem w stanie ją znukować moim zdaniem. Trochę się podleczę, żeby być pewnym.
This way.
Teraz może ją z ultą trafię.
Let's go.
Ładnie.
Who needs a map?
No ma teleporta pewnie, chyba że teleportowała na linię, ale nie widziałem.
Know your environment.
Ma teleporcik. Uciekamy po Kutlasa. Już będziemy mieli więcej teraz many, będzie ciekawiej z tą łezką. No taki wolniejszy build trochę wybrałem, ale nie polecam go, bo zazwyczaj po Gunblade'zie mamy straszny power spike, więc warto ten item rushować.
Got it.
Na bota pójdzie Ani. No, jest tutaj. No halo, jest tutaj Ani. Mogliby ją tutaj wykajtować górą. No widzieli ją i im dałem znać wcześniej, no. Chyba że ich ogra ten tutaj.
Sounds dangerous. I'm in.
No prawie ich ograł. Caitlyn Erka? Dobra, jeden za jeden to jest tak okej. Ja ją tu spuszuję.
Over here.
No to będzie wracać, czy nie? To jest dobre pytanie. Masz to robić te buffy, bo są strasznie słabe. Nie ma fleszyka Anka.
No time to waste.
Rzuciłem tam Q w lewo jakby, bo myślałem, że będzie już Caitlyn wjeżdżać. Dobra, ten se nami dobrze, ten Swain.
No problem.
O nie. O, chyba umarłem. O nie, zostało mi 20 AP. <laughs> O nie, powinienem tak dżukować, powinienem po prostu uciekać. Nie, w ogóle nie słyszałem, że wziął package. Nie spodziewałem się. Ale jak przeżyłem, to spoko. Nie będę narzekać. Czekamy sobie na pistoleta małego. Bo to jest sporo AP z tego.
Who needs a map?
Dziękuję. Ile to jest 800 kosztuje pistolet? 850. Dobra. No, to SK się przydaje na Ezie, to jednak. Czy wiadomo, jak ktoś umie tą maną dysponować, to mu to wyjdzie, nie musi tego kupować. No ale ja jestem debilem, ja lubię tymi skillshoty marnować. A to widzę, że będą problemy. No to Jax i Lloyd, oni obaj tanków zjadają.
I'm in.
Aha, Basic by w nią poleciał? O nie, chyba mi Tibbers zabije. Dobra, nie jednak. Nie miałem range'a na Basic. No, teraz było close.
Over here.
Dobra, nie ma sensu dalej gonić. No ha, ha, ha. Kusi mnie go znukować, ale to może nie wyjść, więc.
Know your environment.
Chociaż teraz skoczył. Nie, mogę odskoczyć gdzieś indziej. Nie znam cooldownu jego na Q.
Time to get our hands dirty.
Jakbym Q rzucił pierwszy, to bym go zabił. Chodź tutaj.
No time to waste.
<laughs> Siedział tam w tym krzaku. <laughs> Ja tu znam takich ludzi. Ona ma flesza zaraz. Jest wkurwiona ta Anka.
This way.
Jak stuna nastakuje, to coś że we mnie wskoczy, jak podejdę zbyt blisko.
O, mogłem w sumie? Mogłem tam w sumie do końca coś podziałać. Dobra, wrócimy po Gunblade'a. Będą power speaki teraz będą. Takie buty pod penetration.
Who needs a map?
Nas ładnie już bijemy i z autoataczków, i z Q, i z W, więc i z E. On ma dużo przeliczników, a jakieś zostało buffa. Niedawno w sumie, bo jakiś pół roku temu, że ma przelicznik pod AD. I widzicie, że te liczby tam może nie duże, ale jak się coś pododaje, to to sporo zadaje. Czemu on tak w miejscu stanęła? I na topie powinni teoretycznie rozpieprzyć, bo ją pizdu CC. Właśnie ten łapie tego, a tutaj coś się goni, tutaj się gonią. Łapią się za mordy, można tak powiedzieć.
No time to waste.
On tam dalej siedzi? Serio? Jajco, nie! Jajecznica. To może być Anka. Właśnie, jest tutaj Anka. O nie! Wkurwiony ten jeszcze tutaj przylazł. No myślałem, czy Q nie użyć miniona, ale nie przeżyłbym. Ale dobra, 3 za jednego to jest tak dobry trade. Czy skorki sfreszowa. No nie wiem, czy mógłbym jakoś uciec. Pewnie bym się postarał. Mógłbym Q w miniona i spróbować E, ale i tak były 3 sekundy, nie? Pewnie to widzieliście. No, Morello teraz dla CDR-ów. Potem Lich Bane. Nawet Lich Bane chyba pierwszy byłby lepszy. Dobra, niech będzie ten. Jestem do przodu, tak to Lich Bane'a składa, więc mogę sobie jeszcze podejść. Po Lich Bane jest taki power spike, że z Q bijecie strasznie dużo. Potem jeszcze jakiś Rabadon i już zabijacie. Package? No, package. Nie wiem, jakieś dźwięki mi się pobugują, bo nie słyszę tego package. Infernalik. Kolejny Infernalik potem. No, raczej to jest wygrana gierka. Będziemy mieli na przodzie Swaina, Gragasa i Małka, ja tylko z tyłu będę tam siedzieć z tą Caitlyn. Nie, raczej będą mieli ciężko, żeby wrócić. Nie ten Jax albo Corki, jakby się sfidował, to mógłby przez tych tanków przejechać. Ładnie. Myślałem, że ją przerzuci gdzieś indziej tam, ale no, jakoś dziwnie leciała strasznie. Ona ma erkę pewnie. To jest ten problem.
Dobra, jak ją znukowaliśmy, to jest po niej. Ale jakby się odpaliło i uleczyło, to byśmy nie przeżyli tego. Z takimi dwoma kolosami na przodku to ja mogę grać. To jest sama radość. Z Gragasem i Maokai. O, chyba się już poddali ogólnie. O ty! O nie, wkurwiony Tibbers. A, blisko, prawie mi pomógł. A, miałem cederem. O kurde. No, taki flash z prostej linii to nie jest dobry, lepiej gdzieś w bok flashować. Ale zabiła to ta Caitlynka, to spoko. To jej nie winie. Nawet fajna gierka, przyjemna. Nie no, Archangela bym wolał. Ale to i tak jeszcze daleko do tej łezki, nie? No. To Morello zróbmy. No, za dużo jest itemów. Za zbyt długo zwlekam z Lichbane'em i Rabadonem. Nie jest dobry ten build. No ale i tak ta gierka jest wygrana, więc nie mogę narzekać. Zostawcie mi Gragaska. Po blue mogę iść, bo chyba jeszcze nikt nie robił naszego. Tak mi się przynajmniej wydaje. No, jeszcze chyba go nie robił nikt. Gamle jest ogólnie... O, co to za atak? Ja atak jakiś leci w kogoś. Bo nas leczy za zadany damage. A mamy sporego nuka, więc się też z tego sporo leczymy. O, pół HP tankowi. Biedny Swain na asysty nie dostał.
Know your environment.
No nie wiem, mogli na mida wyrzucić, a Ankę gdzieś na bok. No, jesteśmy tak do przodu, teraz to nawet fajny nie jest. O, wlazł w to, to spoko. Myślałem, że nie trafię. <laughs> No okej, ma wywalone.
Halo, gdzie był flash? Masz dwa summonery, ziomek. O nie, wkurwili się. I to nieźle się wkurwiła. <laughs> Anka mi wywaliła. O, przesadziłem. A, spoko. To troszeczkę zabrakło. Mogę mi Knighta dać, jak miałem. Ale chyba nie miałem, bo się wydaje, że klikałem. Ha! Korki zrobił W do przodu i ucieczkę. Flashem. Uciekaj, Caitlyn. O nie, dostanie slowa, nie uciekniesz. Już się powinna bić, bo nie ucieknie. Ten slow, jak się z tego wyjdzie, jest straszny. O, Gragas. No ale tam loły mają. Szkoda, że szerki nie mogę rzucić. Tak właśnie gdzieś tutaj rzucę. Oni uciekają do bazy? Dobra, rzucę gdzieś tutaj. No, ja myślałem, że będą uciekać. Oni się biją. To źle rzuciłem. No, trafiłem coś tam, ale myślałem, że będą uciekać do bazy. Oni się stwierdzili, że będą się bić na tych lowach. Super tryby. Dostań junglera challenge. O, w trapa wlezie. No. Halo, dochodzę. Mogę świeczkę zapalić. O, trzeba było głupio nie umierać. Szybciej.
Know your environment.
Szybciej. Musimy zniukować kogoś. No, zabił to meniwie. Dobra, to był All Random Summoner's Rift. Nie wiem, jak się ten tryb nazywa w ogóle. All Random Summoner's Rift po prostu. Fajny, bo nie ma tych pro postaci, nie ma Yasuo mainu, więc no. Lepszy niż normal, moim zdaniem. <laughs> Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.